Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na Słowacji i za chwileczkę będziemy wchodzili do przepięknie ręcznie kutej sztolni z siedemnastego wieku. Tak więc zapraszamy Was gorąco do oglądania. Hej! Starczy. Bo on jest osobą publiczną. Tak więc wchodzimy.
Jeszcze nie poszedł, już leży.
Trzymałem, bo wiedziałem, zadkiem jedną ten kamień.
O, ale salamander.
Zobacz, zobacz.
Co mówisz?
Salamander dużo. Nie, no jest trapez, no.
Co ty gadasz? Jest no, jest trapez. Trapez.
Zobacz, to taki wąski.
Mam nadzieję.
Ale to fajne, takie duże są już.
No, ostrożnie. No, uciekaj ta.
Ja, jajka ci bolą?
Nie, mówię, salamandry kurna są, żeby trzeba uważać. No to tak trochę wyglądało jak trapez, ale teraz wątpliwa sprawa.
Nie no jest.
Nie.
Strzelane.
Strzelamy, no. Myślałem, że będzie koniec, ale on tak skręca na lewo, wije. Jakie dwie?
dwadzieścia.
Chyba dwadzieścia.
dwadzieścia i punkt.
Aha.
A tu wygląda jak trapez zakopcony.
Tu widać.
Tu.
Krechę. Patrz, tu.
No jest.
Tu, a to musiało być albo odpadło, albo powiększali.
Czyli zwalili. Czyli był trapez, czyli był trapez, to stary jest. Patrzcie jakie te.
To nie piryt.
Nie.
To nie.
Nie?
Nie, nie.
Nie.
Na pleśń jakieś.
Wyglądało jak piryty.
Pięknie mi cieknie do nóżki. Nie wiem czemu, ale ta woda tu jest rzadsza niż tam.
Jak zawsze.
No bo więcej wody wpływa.
<laughs>
O, zobaczcie tutaj jak trapez widać.
No, tu już nie jest.
Ula!
Tu już nie jest zniszczony.
No, pięknie.
No, to dobrze.
To już mi się podoba.
Dwa, dwa takie historie na wyprawę to...
Pięknie. Tu widać już nawet tą obróbkę fajnie.
Ale fajnie, bo ona jest tak kalcytem zarośnięta.
Zobaczcie. No, patrzcie.
Mhm.
Jest widać. Ręcznie kuta. Czyli może jedna z tych starszych.
Raczej tak. To nawet widziałeś na tych mapach ile tam tych pingów.
Ojejku.
O.
Ojejku.
No to idź szybciej, bo się leje. A nie ojejku.
Ojejku, muszę sobie popatrzeć, bo piękna.
No to idź szybciej. Ciebie się nie wlewa.
No.
O, o, o.
O, piękna.
No.
Bajka. To jest to.
No.
Co lubimy najbardziej. Ojej, zobaczcie, co się dalej dzieje.
Idę po desce.
Zobaczcie, jak zrobili sklepienie.
Mhm.
Jak idealnie. Wykute. No coś pięknego, no. Puste kalcyty jeszcze.
No, szkoda, tu nikt nie wchodzi. Wiesz co, bo jakbyśmy tu byli latem, to byśmy jej przez krzaki nie założyli. Bo, bo tam już były, bo tam były te wodne liście, nie?
No i tak już zarośnięte, bo to wiosna to... Chociaż ten kwiecień to taki tutaj jak... Ten, no nie no, pięknie.
zero pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąty metr chyba.
Hmm, ale kulka wodna fajna.
No ładna.
Idealny trapez.
To też jest dziedziczne, mi się wydaje.
Ja pierdzielę, ale bajka. Jaka obróbka tu jest. Jak, no jak od kurwa tego, nie?
Aby grabie.
<laughs> pięćdziesiąty piąty? Nie, to pół. To sześćdziesiąty piąty.
Nie, na pewno nie.
O kurka wodna. Teraz tak. Tu w lewo jakieś mamy czołganko. Na wprost.
Dobra.
Tam chyba przodek jest i podsadzony.
Żyła kwarcowa się ogarnia, wiesz?
Yy, a na prawo dalej jest kontynuacja.
To prawo może.
Czy te czołganie najpierw zrobimy, zajrzymy tam. Dobra, ja zajrzę. No idzie dalej.
Ale wąski. Ale tutaj. No, chodźcie. O, ten już taki inny trochę, ale też ręcznie kuty, ale strasznie wąski. Bardzo stary. Ho, ho, ho. Szyb. Szyb, ale ślepy taki do góry wydobywczy. A my idziemy dalej. Ojejku. Plecy mokre. No nie, no tutaj to już wam powiem przegięcie jest.
Tu jest sztolnia.
Patrz, jak leci do góry wszystko.
No? No bo tu będzie cały system, to będzie główna nawodniająca. Dobra, uważajcie nogi.
Chodź, Rob, chodź, zobaczysz. Piotr, zobacz jaki wąski trapez tutaj jest.
Idę, idę.
I to taki przeformowany trochę.
Tak, bo tu są dużo trzaskem, wiesz?
No.
To jest podsadzony trapez w prawo.
Zobacz.
A to jest stare chuj.
No mówię, no to jest starsze od tego, co wchodziliśmy.
No. Tak bardzo, no bo wiesz czemu taki robili? Bo mieli u stropu żyłę termalną. Brali ją jak najwięcej.
No. Jak wąsko. Bokiem przejdę. Ręcznie wszystko.
Jak, tak książęcej.
No, ręcznie wszystko.
No nie widać w ogóle otworu.
No.
Fajne, już mi się podoba. <laughs> Lepsze niż ta wczorajsza.
No. Ale te sklepienie tu wyczochrali.
No, piękne. Tylko bokiem przejść.
No.
Oj, teraz tu, tutaj już to już będzie na czworaka trzeba iść dalej.
Nagrywanie? A to jest błoto, to jest miękko, to paliko.
Patrz, jak tą obróbkę jest tu widać. Hm.
To widać, a tam chyba będzie środek?
Nie wiem, zaraz ci powiem. O, ojejku, tam jest chyba szyb następny. O, powala stało. O.
Co?
Szyb do góry taki. Z polewkami. Całkiem ładnymi. I... Ale to jest taki ślepy.
Ślepy.
No.
A dalej?
Dalej nic nie ma.
Środek?
Przodek jest.
No ładno.
Dobra, idziemy do tamtego konia. Piękny, no.
Zajebisty. Jeszcze tam na górze coś jest zrobione.
Muszę tam.
To jest dziedziczna.
No, dziedziczna.
To jest ta stara dziedziczna, co było. Idziesz dalej?
No to co? No, dawaj, się kręcę.
Czekaj, tylko przejdę. Biedny złodziej.
Idzie Karol?
Idzie za mną, widzę, widziałem go siedzą. Nie, Karol! Idzie, idzie. Ach, mała. Jak w kościele, na kamień, na grochu.
<laughs>
Jak na grochu. Co jednak grzeszyłem.
Jak ja lubię, jak ja lubię, jak ty się tak męczysz. A ten trapezik piękny jest, co? Tutaj.
No piękny. Go tam, tam, a z przodek, no.
No, ale piękny.
Tam wygląda, jakby było strzelane, ale dobra, zobaczymy.
Idziemy dalej.
No.
Oho. Co tu się dzieje? Jeszcze węży jak tam. Ale tu już jest niestety koniec, no.
Koniec? Aha.
Czyli obiekcik, obiekcik zacny.
Spodziewałem się czegoś więcej trochę, no dobra. Ale tak, za tego te kute ślady to jest zajebisty.
Bardzo fajny obiekcik.
A tu widzę, że na koniec zrobili, bo podsadzili tamte drugie ciągi. Czy chyba, że się żyły kontynuują dalej.
Dobra, moi drodzy, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!
Dobra, wyłożę pierwszy, bo